Cześć! Witam Was znowu na szlaku, tym razem z Piwnicznej Zdroju. Trochę dzisiaj rano mniej świeżo, bo po 14 godzinach w pociągu, ale dojechałyśmy właśnie na miejsce i dzisiaj będziemy szli trasą żółtym szlakiem z Piwnicznej Zdroju na Radziejową, a później fragmentem głównego szlaku beskidzkiego do schroniska na Przehybie. Taki mamy plan na dziś, więc dziś w nagraniu odrobina Beskidu Sądeckiego i najwyższy szczyt tegoż właśnie pasma do Korony Gór Polski. Zapraszam na wycieczkę. Takie mamy widoki z drogi na Radziejową. Tutaj po drodze mijamy kapliczkę. One są, z tego co zauważyliśmy, bardzo częste w Małopolsce. My pniemy się dalej pod górę. Będziemy się starali iść w miarę sprawnie, ponieważ już zaraz po przyjeździe przywitał nas alert RCB mówiący o możliwych dzisiaj burzach. Wolelibyśmy już być w tym czasie w schronisku. I rzeczywiście chmury dookoła się zbierają, więc nie ma co przedłużać.
Dotarliśmy już na Niemcową. Tak to tutaj wygląda. Tutaj żółty szlak spotyka się z czerwonym głównym szlakiem beskidzkim. Tak wygląda to miejsce. A tutaj tędy przyszliśmy żółtym szlakiem. Teraz będziemy kontynuować właśnie czerwonym, czyli głównym szlakiem beskidzkim. Znak mówi, że na Radziejową jest jakaś godzina 45, 2 godziny. Zobaczymy. Po cichu liczymy, że pójdzie nam to trochę szybciej. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jednak po 14 godzinach w pociągu, przysypiając na siedząco, to jest trochę odczuwalne kondycyjnie dzisiaj. No i to też pierwszy dzień na trasie. To zawsze tak na rozruch trochę trzeba. No ale póki co chmury się trochę zbierają, ale jeszcze nic wielkiego się nie dzieje, więc mam nadzieję, że zdążymy dojść do schroniska, zanim ewentualna burza nas napotka. Z Piwnicznej Zdroju w zasadzie ten pierwszy odcinek szlaku był prawie cały czas pod górkę. Dopiero jak doszliśmy do Gronia, mniej więcej na tą wysokość na trasie, to zaczęły się takie odcinki, takie trochę podejścia, trochę płaskiego. Także nie tylko ciągle pod górkę, ale można odpocząć. Ja takie o wiele bardziej lubię niż tylko ciągle w górę i w górę. Więc i tutaj z tego co widzę, póki co czerwony szlak też tak właśnie się przedstawia, że teraz mamy tutaj troszkę takiego płaskiego przejścia. Zobaczymy, jak to będzie dalej, ale jak patrzyliśmy na poziomicę na mapie, to nie wyglądało to już wcale strasznie. Więc najgorsze już chyba mamy. Najwięcej podejścia mamy już za sobą chyba.
Było tak ładnie. Komu to przeszkadzało? Kamerka jak zwykle spłaszcza i nie widać tego, jak bardzo jest pod górkę. Czy można gdzieś zgłosić reklamację odnośnie tego szlaku? Kontakty w komentarzach, proszę. Gdyby ktoś coś wiedział. Jak to tak w górach, pod górkę. Bez sensu zupełnie. No. Weszliśmy na górę, a teraz musimy zejść o, tam na dół. Takie marnowanie dobrej wysokości.
Misia?
<clears throat> Tak wygląda szczyt Radziejowej. Tu jest skrzyneczka, w której mieszka pieczątka.
A dobrze, że samochodem mam jeszcze jeden pojazd, jak zejdę, to cały jest zgrzany.
Tu jest obelisk. I jest wieża widokowa.
Co?
A my będziemy szli dalej tam do schroniska na Przehybie.
To powiem ci, że...
Idziemy teraz z Radziejowej już do schroniska na Przehybie, gdzie dzisiaj będziemy nocować. <clears throat> Idziemy czerwonym szlakiem, fragmentem głównego szlaku beskidzkiego. No tutaj to już w ogóle jest <clears throat> super, bo idzie się delikatnie w dół albo po płaskim. Jest bardzo przyjemna, szeroka droga. Szczęśliwie póki co nic nie wskazuje, żeby miała być zaraz burza, więc spokojnie zdążymy do schroniska. No i taka to wycieczka na Radziejową. Byliśmy tam, na Radziejowej. Może nawet widać wieżę widokową stąd. Teraz po drodze mijamy takie piękne widoki. No i zbierające się ciemne chmury, więc smykamy do schroniska.
Szybka dogrywka jeszcze do wycieczki na Radziejową. Tak wygląda schronisko PTTK na Przehybie. Tutaj spędziliśmy noc. Dzisiaj już idziemy dalej, ale bardzo polecam to schronisko, bo jest naprawdę, naprawdę bardzo fajne, bardzo czyste i przemiła jest obsługa. Standard jest no, jak na schronisko wręcz hotelowy, więc jest super. Mam nadzieję, że kiedyś tu jeszcze wrócimy. Jeszcze dogrywka numer 2, podsumowanie wczorajszej trasy na Radziejową. Poszliśmy najpierw żółtym szlakiem z Piwnicznej Zdroju, później zmieniliśmy na czerwony, na fragment głównego szlaku beskidzkiego i skończyliśmy dzień w schronisku na Przehybie. Cała trasa miała jakieś 15,5-16 km, w zależności od tego, która aplikacja ile pokazała. Nie jest trudna. W pierwszej części do Gronia idzie głównie pod górkę, później to jest tak na zmianę. Trochę pod górkę, trochę po płaskim, więc są takie momenty na odpoczynek. Ale ogólnie jest bardzo fajna. I no, na trasie są punkty widokowe, więc są ładne panoramy. Na Radziejowej jest wieża widokowa, więc przy dobrych warunkach można podziwiać Pieniny, Gorce, Tatry, wszystkie okoliczne tutaj pasma górskie. I naprawdę jest pięknie. Polecam. Polecam. Tutaj ta część Beskidów jest naprawdę ładna i przyjemna. No i co? Do zobaczenia na kolejnych wędrówkach na szlaku.